Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Polska i zaczynamy bitwę w trybie podboju z trzema punktami do przejęcia, a w, będę miał w tej bitwie do zrobienia zadanie na niszczycielach czołgów. Mam je po prostu rozwalać i będę tutaj jechał w stronę punktu A. Zanim jednak tam pojadę, na początku jadę na miejscówkę za kościółkiem, żeby sobie postrzelać do czołgów, które będą wyjeżdżały z respa. Jest podświetlenie na tygrysie, strzał w podwozie, bez żadnych uszkodzeń. Tygrys się tam zatrzymał. Teraz już bez trafienia. Szkoda, że tylko ten jeden pojazd się tam pojawił. Ściągnięta gąsienica, może będzie trochę łatwiej, coś tam zielonego się pokazało. No ale jakoś nie mogę trafić do tego tygrysa. Tu mi jeszcze kolega podjechał. Teraz mi już całkowicie zasłoni ten cel. No tak, nie ma tutaj sensu dalej stać. Nic nie chce jechać, nie ma przestrzału, więc jadę w stronę kapa. Jest już przejęte jeden punkt, przejmujemy drugi. Do czerwonych należy w tej chwili punkt B. Trochę jest przeciwników między punktem B i C. O. No ledwie co się udało. Co prawda nie jest to niszczyciel, tak jak potrzebuję, no ale frag jest frag. Bardzo szczęśliwy ten strzał w ostatniej chwili yy, wpadł. Frag. Jest tygrys E. O, za późno, niepotrzebny strzał. No tutaj bym się chętnie wypuścił, ale na pewno, o tak właśnie, stoją czerwoni w dużej liczbie. Nie ma co tam się pchać, robię coś kompletnie głupiego. Gdyby od strony punktu B cokolwiek wyjechało, to już mnie tutaj na pewno rozwaliło. Dlatego uciekam z swojej miejscówki. Udało się zrobić pierwszy niszczyciel. Kolega w E B R ucieka, tam strzela do czegoś. Co to jest? M osiemnaście na samym końcu mapy.
No, udało się złapać podświetlenie. Trafienie w działo bez yy, dużych uszkodzeń. Jeszcze raz podświetlenie i tym razem osiemnastka już rozwalona. I jedziemy dalej. Kolega w E B R-ze koło mnie. Okazuje się, że tutaj stoi czerwony. Stał. Skusił się na E B R, a ja miał, mogłem w tej sytuacji go rozwalić. Po lewej stronie mam całkiem sporo czerwonych, ale tu już nie ma podświetlenia, za to w tej bramie wyłapuję przeciwników, którzy wyjechali z respa. Pierwszy załapał się M trzydzieści sześć, następny Tedek do zadania, rozwalony K W osiemdziesiąt pięć i na górze stoi jeszcze pelotka. Co prawda akurat w tej bitwie na pelotkach mi nie zależy, ale skoro jest, to dlaczego nie brać? Nie będę się przepychał przez tą bramę, dlatego że tam jest bardzo ciasno, łatwo jest się zaklinować. Wolę objechać te budynki. Po lewej stronie w tej chwili już trochę za mną ciągle są ci czerwoni, ale wyjechali za daleko i już nie będę mógł do nich tam strzelać, nic im nie zrobię. Za to na górce są kolejni. Jakiś strzał dostałem, na szczęście bez żadnych uszkodzeń. Wjechał M cztery, strzał w gąsienicę, M cztery zatrzymana, po przeładowaniu poprawka kończy zabawę tego kolegi. No i są tam jeszcze następni czerwoni, blisko mnie jest jeden z nich. No i wypuściłem się trochę za daleko. Nie mogę się odgryźć tym strzałom, które dostaję. Wpadły uszkodzenia. Ściągnięta gąsienica, uszkodzona przekładnia. Czekam na naprawę, żeby się stąd wycofać. No ale dostaję następny strzał. Brak załogantów. Postawiłem jeszcze dym, ale to już było za późno. Panterka mnie wydoiła. Trochę szkoda, H jeden zawsze yy, Robi dobrą robotę, no prawie zawsze, czasami się nie udaje, ale za osiem fragów oddanie ciężkiego czołgu to i tak jest dobry interes. Mamy w tej chwili przejęte wszystkie punkty. Bitwa powoli zbliża się do końca. A tym razem będę jechał na przestrzał na punkcie B. Tutaj już stoi kolega w M sześć. Tam stoją niszczyciele. Rzuciłem artylerię, wpadają jakieś trafienia. Pierwszy strzał nieudany. Tam jest S U sto dwadzieścia dwa P. Bardzo szczęśliwie weszło ten niszczyciel. Są następne pojazdy. Jeszcze raz idzie artyleria. Jak pancerek, tylko ściągnięta gąsienica. Obok niego stoi Pantera D. Bez żadnych uszkodzeń. I ta pantera dość skutecznie zasłania mi jak pancerka następnego niszczyciela, który byłby mi potrzebny. Ale już nic nie zrobię, bo dojechało K W dwa. Padły jeszcze y, frag na Panterze D i na y, M osiemnaście. No i na koniec został mi tylko Tygrys E. Ostatni wyjazd, ostatni czołg, którym mogę się pobawić jeszcze w tej bitwie, a sytuacja się zaczyna odwracać na naszą niekorzyść. Tracimy punkt A i punkt B. Co prawda mamy bardzo dużą przewagę, ale tracimy też punkt C. Jeżeli przeciwnicy wszystkie te punkty przejmą, to zrobi się niewesoło. Tutaj jest taka W dwa. Na szczęście tym razem jednym strzałem rozwalona, a niepostrzeżenie okazuje się, że mam w tej chwili czternaście bombowców do użycia, na co kompletnie nie zwróciłem uwagi. Zafiksowałem się na polowaniu na niszczyciele. Tutaj odciągam wrak po M sześć, żeby sobie zrobić przejazd. Coś tam było czerwonego. No szkoda, szkoda.
Tracę czas, kompletnie nie patrzę na to, że mam tych bombowców tyle. Teraz klepnięcie jakiego, jakiegokolwiek celu da mi atomówkę. No ale oj, dobrze, że to był nasz, bo byłoby niewesoło. Wjeżdżam sobie w tą uliczkę tutaj na przestrzał, czekam, czy czerwoni się będą chcieli pokazać. No i jest lufa od Pantery, wjechała następna Pantera, strzał w bok. Dostałem atomówkę, cały czas o tym nie wiem. Dopiero teraz, kiedy musiałem naprawić uszkodzenia, zorientowałem się, że wujek był aktywny, było miejsce na niebie. Oczywiście z tego skorzystałem. Tylko żeby nikt do mnie teraz nie strzelał, bo no nikt nie strzelił. Za to mam na ogonie trzy myśliwce, żadnej osłony. Dlatego pikuję w dół, żeby nabrać prędkości. Jak najszybciej dolecieć nad pole bitwy. No i udało się. Ej ty, na dół leć. I tak, teraz już będzie bitwa wygrana. Nie ma znaczenia, że przeciwnicy przejmują wszystkie punkty. Atomówka zrzucona. Koniec bitwy i jest zwycięstwo. Szkoda, że tylko trzy niszczyciele zrobione, ale też się liczą. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!